Witajcie na włoskim festiwalu w Perth, WA. Zabiorę dzisiaj Was na spacer. Włoska atmosfera jest pełna włoskich samochodów, pysznego jedzenia, lodów i domowych zabaw. Italian Festa w Perth to coś więcej niż tylko festiwal. To święto włoskiej kultury i kuchni. Na jeden dzień miasto spotyka się, aby dzielić się bogatymi tradycjami i smakami Włoch. Perth staje się małą Italią. Sami zobaczcie, właśnie stoimy na pasach, aby się dowiedzieć, jak wygląda włoskie Perth raz w roku, który jest organizowany przez sponsorów. Zapraszam. Jak wiecie, Perth to wielokulturowe miasto z tętniącym życiem sceną kulturową, ale znalezienie autentycznych włoskich smaków może być wyzwaniem. Idąc ulicą możesz znaleźć kilkanaście różnych restauracji rzekomo serwujących włoskie jedzenie, ale które z nich naprawdę warto spróbować, tego nie wiemy. Już kiedyś byłam w takiej sytuacji, kiedy zastanawiałam się, co zamówić lub którą restaurację wybrać. Dlatego nie mogę się doczekać, aby spróbować najlepszej włoskiej kuchni na włoskim festiwalu, na włoskiej feście. Miłośnicy samochodów będą mieli dostęp do niektórych z najbardziej luksusowych i kulturowych samochodów włoskich z Włoch. Luksusowe włoskie samochody w Perth, najlepsze samochody są tutaj, jak widzicie, nasz słynny Fiat 126P. Nie omieszkałam sobie chwileczkę zobaczyć i przypomnieć, jak to mówią, stare czasy. Zapraszam. Piękne, co?
Festiwal ma świetną energię. Ludzie w każdym wieku spotykają się, aby cieszyć się dobrym jedzeniem i towarzystwem. Próbują dań takich jak arancini, cannoli, rozmawiają z ludźmi, którzy je przygotowali, Tu jest restauracja Pasta in the Valley, która jest naprawdę fajną restauracją. Miałam przyjemność jeść niejednokrotnie w tej restauracji. Mają przepyszne jedzonko. Gdy przechadzasz się po takim festiwalu, moje odczucie było od razu, co mnie uderzyło, to zapach świeżo upieczonego ciasta na pizzę i gotujących się sosów. Rozmawiałam z lokalnym szefem kuchni i sprzedawcami, dowiadując się o różnych oferowanych daniach i składnikach. Jest tradycyjna kuchnia włoska, taka jak makaron i pizza, ale także bardziej nowoczesne akcenty i fuzje. Jeden sprzedawca opowiadał mi o tym, jak ważne jest używanie wysokiej jakości składników, takie jak świeże pomidory i oliwa z oliwek, aby tak naprawdę wydobyć smak potraw. A tutaj słynne gelato, lody, mają gnocchi, to takie nasze polskie kopytka, troszeczkę o innym smaku. Ja zawsze to tak nazywam. Tak naprawdę króluje tutaj pizza. Na tym festiwalu, z tego co zaobserwowałam, króluje pizza, ale również różne arancini, lody, tutaj jakieś... Na niektórych potrawach nawet się nie znałam, nawet nie wiedziałam, że takie istnieją, że to są w ogóle potrawy włoskie. Nie można też zapomnieć również o lasagne, która jest typowo włoskim daniem, ale akurat nie spotkałam żadnego food trucka, ale może i był, po prostu przeoczyłam. Włoska festa w Perth to święto włoskiej kultury i społeczności, a jedzenie jest jego sercem. To jest szczera prawda. Festiwal jednoczy ludzi, jest świetnym sposobem na doświadczenie różnorodności. Dla mnie była to kulinarna przygoda, wspaniały spacer, niezapomniana. Pogoda nam dopisała ze względu na to, że jak widzicie są chmury, nie było piekącego słońca. Temperatura była przyjemna, około 30 stopni, więc naprawdę super czas na spędzenie z rodziną. Odbywały się różne, najróżniejsze występy dla dzieci, dla dorosłych, występy historyczne, które zobaczycie w dalszej części odcinka. Miejsce znajduje się 10 minut od Elizabeth Quay, więc park jest rozległy. Problem jedynie co było, to było z parkingiem. Parkingi były wszędzie, wszędzie pełne, więc trzeba było troszeczkę się najeździć w koło, aby znaleźć miejsce parkingowe.
Włoska społeczność w Perth ciężko pracowała, by zachować swoje tradycje i dzielić się nimi z resztą miasta. Uczestnicząc w takich wydarzeniach jak właśnie taki festiwal, możecie poczuć smak Włoch tutaj w Perth. Możecie zwiedzić różne stragany, spróbować niesamowitego jedzenia i cieszyć się występami muzycznymi i tanecznymi. Ja oczywiście musiałam wyciszyć głos, dlatego że muzyka włoska była dokładnie wszędzie, z każdej strony festiwalu. Park jest bardzo duży, ale tak jak mówię, no niestety YouTube by mi na to nie pozwolił, więc wszędzie oczywiście są flagi włoskie, zielono-biało-czerwone, to jest ich kolory na fladze narodowej. I taki festiwal oferuje <clears throat> szeroki, szeroki wachlarz atrakcji. Sami widzicie, tutaj pan próbuje prezentować, jak kiedyś robiono wino. Wino jest jednym również z produktów, z których słyną Włochy. No, autentyczność włoską jest tutaj muzyka, kuchnia, tańce, wszystkie wystawy kulturalne. Można spróbować tradycyjnych włoskich dań, takich jak makaron, pizza i gelato. To są trzy dla mnie najważniejsze, co mi się kojarzą po prostu z Włochami. Lub zwiedzić różne stoiska sprzedające rękodzieło, pamiątki, miejsca poszukania dla dzieci, bo to jest też bardzo istotne, jeżeli przyjeżdżają całe rodziny. A tak naprawdę, <clears throat> jak widzicie, strzelnice, karuzele, tak jak na każdym festiwalu. My również w Polsce mamy takie właśnie festiwale i próbujemy z całymi rodzinami brać czynny udział właśnie w takich eskapadach. Emocje związane z występami na żywo, które też również zobaczycie za chwileczkę, też są specjalnym wydarzeniem na festiwalu, są elektryzujące. Miałam szczęście uchwycić część z nich na mojej kamerze.
No i właśnie tak jak mówiłam, udało mi się uchwycić na mojej kamerze właśnie część artystyczną, energia tłumu, pasja wykonawców i zaraźliwa radość publiczności łącząca się, tworząc naprawdę niezapomniane wrażenia. To są właśnie taki motyw historyczny, ubrani są w tradycyjne stroje, co też robiło fajną oprawę tego festiwalu. Podsumowując najważniejsze wydarzenia na tym włoskiej fieście, widać wyraźnie, że to święto jest prawdziwą perełką w kulturalnej scenie Perth. To dowód na to, że wydarzenia kulturalne potrafią łączyć ludzi i tworzyć trwałe wspomnienia. Warto sobie przykucnąć na trawce, zamówić sobie włoską kawę albo zjeść włoskie lody gelato i pooglądać, jak oni to mają fajnie wszystko zorganizowane. Jeśli kiedykolwiek byłeś na takim festiwalu, podziel się ze mną doświadczeniami w komentarzach poniżej, a może brałeś udział właśnie w tym festiwalu, który był na początku maja. Jest to festiwal, który odbywa się raz w roku. Raz w roku właśnie w tym miejscu, 10 minut od Elizabeth Quay. Jest ciekawy, można spotkać nie tylko samych Włochów, naprawdę bardzo dużo narodowości brało przy nim udział. Kochani, dam Wam trochę małych wskazówek dotyczących w ogóle wychodzenia na jakiekolwiek festiwale tutaj w Australii. Przede wszystkim mamy okres jesienny. Pogoda w Perth nadal może być ciepła i jest. I niech Was nie zwiedzie to, że są chmury na niebie, bo mimo wszystko promienie słoneczne przechodzą i dobrze by było, abyście nie zapomnieli zabrać ze sobą ochrony przeciwsłonecznej, okularów. Przede wszystkim, aby się cieszyć całym dniem i podziwiać wspaniałe fajerwerki, które właśnie ten festiwal zakończył dzień. Ja nie dotrwałam do końca, niestety. Musieliśmy wracać, ale będąc na takich festiwalach, na pewno spróbujcie jak najwięcej jedzenia. To pozycja obowiązkowa dla miłośników jedzenia różnych kultur.
Wszystkie aktualizacje, wydarzenia są na stronach, na mediach społecznościowych, na stronach festiwalu w Perth. Można znaleźć, jaki jest program, w jakie dni, które państwo na przykład robi. Polacy również robią takie festiwale. No jeszcze na tę chwilę nie byłam, więc nie mogę Państwu pokazać, ale może kiedyś. Aby uzyskać oficjalne szczegóły wydarzenia, czy aktualności, czy ogłoszenia, możecie wejść na stronę www.perthitalianfestival.com.au. Tam znajdziecie wszystkie informacje, ale możecie również na Perth Festival wejść i również zobaczycie, co się dzieje w Perth, jakie atrakcje, jakie festiwale. To wszystko możecie znaleźć na mediach społecznościowych. No na tą chwilę będę już powolutku kończyć, zbliżamy się do końca. Ten występ z tymi flagami był dość imponujący, dość dużo ludzi się zebrało w koło. Ludzie byli poprzebierani właśnie w stroje swoje tradycyjne. Jest to taki rycerski jakiś pokaz. Coś innego, coś kompletnie innego. Tak jak mówiłam, jak się tam dostać? No oczywiście transport jest, najbliższa stacja to jest Elizabeth Quay Station, czyli 10 minut spacerem do właśnie Langley Park. W pobliżu zatrzymuje się wiele linii autobusowych. No a tak jak mówię, jak przyjeżdżacie swoim autem, to naprawdę to jest wyczyn znalezienie parkingu. Powiem Wam, szukaliśmy z mężem jakieś 15-20 minut, jeździliśmy w kółko, aż żeśmy po prostu znaleźli miejsce dla siebie. Tak jak mówię, ograniczona liczba miejsc parkingowych na ulicach jest dostępna w pobliżu tego parku. Płatne opcje parkingowe obejmują oczywiście parkingi Terrace Road, parkingi CBD, no, które zawsze są płatne. I nad tym akcentem, kochani, dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, że dotrwaliście do końca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłej niedzieli. Do zobaczenia za tydzień. A gdzie się pojawimy w następnym tygodniu? Dowiecie się za tydzień. Życzę wszystkiego dobrego, zdrówka. No i to zakończymy wspaniałymi gelato, czyli lodami typowo włoskimi. Bardzo popularne, kolejki były metrowe.